Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, trzynastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Sobota. Wieści zza Odry. szesnaście tysięcy dzieci bez rodziców. Dziennik Märkische Volksstimme zwraca się do ludności z następującym wezwaniem. W Meklemburgii, w przednim Pomorzu, jest ogółem szesnaście tysięcy dzieci bez rodziców. Cztery tysiące z tych sierot w ogóle nie zna swego nazwiska, dnia ani miejsca urodzenia. Są to najsmutniejsze ofiary zbrodniczej wojny hitlerowskiej. Jest u nas wiele rodzin bezdzietnych, do których zwracamy się przede wszystkim, ażeby przyjęły sieroty do siebie. Niewątpliwie w tej dużej liczbie sierot i dzieci, które nie znają nawet swego nazwiska, może być wiele dzieci wywiezionych z Polski. Trzeba, by tę sprawą zainteresowały się odpowiednie czynniki. Rzemieślnicy Pomorza Zachodniego czekają na tytuły własności. W miarę napływania osadników na tereny nadodrzańskie i zagęszczania się ludności miast i miasteczek Pomorza Zachodniego, warsztaty te zaczęły coraz lepiej prosperować, amortyzując zainwestowany kapitał i stwarzając sugestie rentowności. Tymczasem w ostatnich miesiącach, mimo dalszego powiększania się ludności miast i miasteczek pomorskich, wielu rzemieślników stanęło wobec paradoksalnej zupełnie alternatywy zlikwidowania swoich warsztatów rzemieślniczych wobec niesłychanie wysokiego opodatkowania, w wielu wypadkach obejmującego nawet miniony okres wysokich cen prądu elektrycznego, gazu, a szczególnie wody, co rentowność warsztatów rzemieślniczych postawiło pod znakiem zapytania. Kościół Mariacki w Baniach zabytkiem z czasów Krzywoustego. W miejscowości Banie w powiecie gryfińskim miejscowi parafianie objęli w posiadanie kościół w stanie mocno zniszczonym działaniami wojennymi. Niezrażeni tym zorganizowali komitet odbudowy kościoła i pracą swoją przy sprężystej działalności proboszcza księdza Michała Chrąchola doprowadzili gmach do stanu używalności, tak że w dniu dwudziestego dziewiątego czerwca nastąpiło poświęcenie. Kościół ten obecnie pod wezwaniem Marii Wspomożenia Wiernych po kilkuset latach znów służy kultowi katolickiemu i w murach jego w dniu poświęcenia pierwszy raz zabrzmiał śpiew Boże coś Polskę. Istnieją niepozbawione podstaw przypuszczenia, że kościół ten został zbudowany za czasów Bolesława Krzywoustego.
Czytelnicy mają głos. O współmierność obowiązków. Jedną z bolączek szczeciniaków są dachy wymagające naprawy. Obywateli naszego grodu aż ponosi widok pięknych nieraz budynków niszczejących coraz bardziej wobec braku dachówki. Szczecin posiada już dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców i liczba ich gwałtownie wzrasta, a tymczasem budynki mogące pomieścić jeszcze raz tyle mieszkańców niszczeją z dnia na dzień. Do niszczenia tego majątku przyczynia się również wydatnie mieszana inicjatywa, która bez żadnych przeszkód zdejmuje dachówkę z niezamieszkałych budynków i will, by załatać dziury na innym dachu. Tam, gdzie do niedawna była jeszcze zmierzwiona czerwień dachu i małe dziury, obecnie sterczy poczerniały ażur konstrukcji belkowej. Gdzie przed paru miesiącami, a nawet dniami można było wyreperować dach kilkudziesięciu godzinami pracy robotnika i przy użyciu niewielkiej ilości dachówek, dziś trzeba nią kryć dziesiątki metrów kwadratowych. Jedną z głównych przyczyn tego bezmyślnego niszczenia budynków jest brak dachówki w magazynach. W śląskich zakładach ceramicznych leżą ponoć miliony dachówek, ale mimo zeszłorocznych zamówień i monitów Szczecin daremnie czeka na transporty.